Przegraliśmy bitwę o smoka. Nie był to zwykły pojedynek, lecz starcie dusz. Nasza odwaga, nasza wiara, nasza siła zostały tam wypróbowane do granic możliwości. Walczyliśmy jak prawdziwi wojownicy. Nie ustąpiliśmy ani na krok. Jednak to było za mało, ale to nie czas na żal. Przed nami stoi większe wyzwanie. Walka o wszystko. O naszą ziemię, o nasz honor i o fioletowy bursztyn. Przygotujcie się, wojownicy. Przed nami jest bitwa, o której będą śpiewać pieśni albo krzyki rozpaczy. Jeśli chcecie otrzymać fioletowy bursztyn na koniec KVK, posłuchajcie nas uważnie, VP. Mamy przewagę liczebną. Mamy łącznie 4 razy więcej mocy od VP22. Musimy zabezpieczyć jeden bursztyn dla naszych sojuszników. Wiemy, jak ciężko będzie nam się przebić przez wasze bastiony. Pozwolimy wam zachować wasze nekro i fioletowy bursztyn, ale nie możecie pomóc AC w obronie ich nekro. Zdrada to stanowi pewien problem. VP22 ma swój honor i nigdy nie zdradziło swoich sojuszników. Nie przekupicie nas jednym bursztynem. My i nasi sojusznicy wygrywamy razem oraz przegrywamy razem.
Może powinniśmy to przedyskutować.
VP22 musi dbać o swoją reputację. Przemyślcie to. Drugi raz takiej propozycji nie dostaniecie. Inne przymierza przystałoby na te warunki.
Brak pomocy dla AC. Jesteście szaleni. Powinno wam być wstyd, że wychodzicie do nas z taką propozycją. VP nigdy nie zdradziło swoich sojuszników. Może źle to ubraliśmy w słowa. Chcecie, żeby VP zaprzedało swoją reputację za jeden bursztyn. Posłuchaj mnie uważnie. Gdyby to były 2 bursztyny, 5 bursztynów czy 10 bursztynów, nigdy nie przystalibyśmy na te warunki. To szaleństwo, w takim razie skończycie bez bursztynu. Szaleństwo.
This is Sparta!
Po odrzuceniu wrogiej propozycji, czyli o braku przyjścia z pomocą do AC w czasie, gdy będą walczyli w obronie swojego nekro, leadership VP udał się na obrady z leadershipem AC, żeby przygotować plan obrony, zarówno dla VP, jak i AC, gdyż była to walka 2 vs 4. Po odrzuceniu ich warunków mówili, że ruszą na nas z pełną siłą. Poradzimy sobie z nimi, jeśli będą przychodzili tylko z jednej strony. Skoro sobie poradzicie, czego chcecie od nas? Poradzimy sobie z nimi, gdy będą przychodzili tylko z jednej strony, ale 05DK może nas próbować atakować od tyłu. Jeśli nam pomożecie i zatrzymacie 05DK, nasz plan obrony się powiedzie. A co jeśli zaatakują nasze nekro, a nie wasze? Nie mogą was zaatakować, bo w waszej strefie jest tylko Don z 20 ludźmi. To my jesteśmy otoczeni przez przeciwników przez 3 królestwa.
Jeśli by was zaatakowali, odetniemy ich. Zrobimy dokładnie to samo, co wy musicie zrobić, gdy zaatakują nas. Ale to się nie wydarzy, bo my jesteśmy ich celem. Główne siły wroga zatrzymamy na zachodzie bastionem. Jeśli zabezpieczycie nasze tyły ze wschodu, zatrzymamy ich bastionem w wąskim przejściu. Wtedy nasza obrona będzie nie do sforsowania, a może nawet uda nam się przeprowadzić kontratak. Ich straty będą wielkie, a ludzie pozbawieni morali. Będą musieli zaprzestać swojego planu. Dobrze, pomożemy wam, ale to my wybierzemy dzień, w którym przyjdziemy z pomocą. Nie ruszymy od razu, żeby myśleli, że jesteśmy nieprzygotowani. <laughs> Jeśli chcemy zadać im największy ból, musimy działać z zaskoczenia. Po ustaleniu planu obrony, leadership VP22 wrócił do siebie. To wszystko może być wasze, a może dostaniecie nawet dostęp do Hydry. Będziecie pławili się w nagrodach, w legendarnych tokenach, w fioletowych bursztynach. Ale jest jeden warunek. Nie możecie przyjść z pomocą, gdy zaatakujemy VP22. Kolejnego dnia, gdy VP poszło stawiać swoje fortyfikacje obronne, AC przyglądało się im biernie ze swojej bezpiecznej strefy. 16 czerwca VP22 nadal walczyło na dwa fronty. Na zachodzie bronili się za pomocą Iglicy. Na wschodzie natomiast poszli pomóc AC przebić się przez wroga, przez 05 DK, gdyż ci podobno stawiali bardzo mocny opór i AC nie mogło ich pokonać. Aby przyjść z pomocą dla VP22. VP nie dość, że walczyło z trzema przeciwnikami, to jeszcze musiało przyjść z pomocą swojemu sojusznikowi, który nie mógł sobie dać rady 1 versus 1. AC wygląda bardzo słabo, przegrywają 1 versus 1. Mieli być najmocniejszym królestwem na tej mapie. Nie wygląda to zbyt dobrze, ale obiecali nam pomóc. Spójrzcie tu! Myślę, że to nie AC jest naszym największym problemem.